Cześć! Dzisiaj w skrócie chciałbym Wam pokazać, jak wygląda i działa sterownik Smart w rekuperatorze Karino K trzysta z bypassem. Zapraszam na film.
No siemano. Tu masz ekran główny. Tryby ręczne, tryby automatyczne. Zobacz. Tryb wietrzenia, który tam możesz ustawić sobie na jakiś czas. No i tu są teraz różne ustawienia. Tygodniówka, bypass to jest jak jest lato, jest gorąco. Można sobie ustawić poziom wilgotności, żeby on automatycznie nim sterował. No i mamy tak, ustawienie czasu, menu serwisu, aktualizacja oprogramowania. Tak to wygląda. No i tutaj włączamy, wyłączamy rekuperator.
Tak w małym skrócie prezentuje się sterownik rekuperatora K trzysta B. Po więcej informacji na temat rekuperatorów Karino zapraszam na moją stronę internetową lub stronę producenta. Pomagamy inwestorom w doborze sprzętu oraz instalacji systemów rekuperacji. Cześć!